Dziś na Parara pokażemy wam kilka fajnych halloweenowych pranków. Będzie wesoło! Y, co się dzieje? A, już rano. Czas wstawać. Wreszcie nadszedł czas na moje ulubione jesienne święto. Halloween. Nawet kostium zdążyłem przygotować. Mam też świetny pomysł na to, jak przestraszyć Witę. Wiem, że boi się duchów bardziej niż czegokolwiek innego. Dlatego mój balonik na pewno jej się spodoba. Zrobię z niego coś fajnego. Super! Gotowe! A teraz idę do pokoju Wity. Ciekawe, co zaraz będzie. Mam też odpowiednie rękawice. Oczywiście, co to za żart bez porozrzucanych cukierków. I prawie koniec. Czuję, że będzie zachwycona tą zieloną lepką masą. Dobra, trzeba też pamiętać o zaklejeniu drzwi do pokoju. Niech myśli, że to mur z cegieł. Dzień dobry. A, to okropne! Co się stało z moimi rękami? To straszne. Zaraz dam popalić Aleksowi. A! No bardzo zabawne. Co to ma być? Jak mam się teraz stąd wydostać? No i jak? Podoba ci się mój mały żarcik? Odegram się na tobie. Jakby się tu na nim zemścić? Wiem. Będzie przerażony, gdy zobaczy krwawe odciski na ręczniku. Okej, mamy czerwoną farbę. Właśnie tego potrzebuję. Bu! O tak, wychodzi świetnie. Gotowe. Ale to nie wystarczy. Alex weźmie dziś krwawy prysznic. Już czuję, jak będzie krzyczał ze strachu.
No i oczywiście nie może zabraknąć napisu na lustrze. Zrobione. Najwyższy czas wskoczyć pod prysznic. A, co to jest? To straszne! Pomocy! Uff, może mi się coś przywidziało.
What?
Co to ma być? Tu też jest krew! Co? O nie, ktoś mnie obserwuje! Pomocy! No i co sądzisz o moim pranku? W ogóle nie był śmieszny. Mam pomysł na kolejny żart. Będę potrzebował do tego pudełka płatków i trochę mleka. Najpierw robimy to, co zwykle. Bierzemy salaterki i wsypujemy do nich płatki. Gotowe. Ale to jeszcze nie wszystko. Bez robaków dowcip się nie uda. Wsypię te maleństwa do pudełka po płatkach. Co zaraz będzie? Wita, przestań wpatrywać się w tego tableta. Lepiej zjedz ze mną śniadanie. Masz rację. Już pora. Mmm, jakie pyszne.
What?
Też uwielbiam te płatki. To jest takie ciekawe, nie mogę się oderwać. Daj mi mleko.
Ew.
Życz mi smacznego.
What?
Co? Dlaczego te płatki się ruszają? A, to straszne! Alex, zwariowałeś? To był tylko żart! Mam świetny pomysł. Zrobię Aleksowi najstraszniejszy seans filmowy w historii. W tym celu muszę przygotować specjalny stolik z dziurą w środku. Bierzemy karton i wycinamy na środku otwór. Kładziemy na to kawałek materiału i w tym samym miejscu też robimy dziurę. Najważniejsze, żeby wasza głowa idealnie zmieściła się w otworze. Będę też potrzebowała kubełka popcornu. To będzie przynęta dla Aleksa. Już sobie wyobrażam, jak będzie się cieszył, gdy zobaczy tę twarz w popcornie. Żart gotowy.
O, popcorn! Jak fajnie! W dodatku leci horror. To się nazywa idealne Halloween. Ale super film! Aj! Ktoś mnie ugryzł. To ja chcę cię zjeść. A, w popcornie jest szkielet! Pomocy! Wiedziałam, że ten prank na pewno się uda. Moim zdaniem wyszło genialnie. Muszę coś jeszcze wymyślić. Wiem! Czym jest Halloween bez dyni? Bierzemy nóż i odcinamy górę. A teraz z pomocą łyżki pozbędziemy się wszystkiego ze środka. Skończyłam. Teraz zrobimy dyni twarz. Wytnę wszystko tak, żeby była jak żywa. A do środka włożę kilka świeczek, aby twarz była jak najbardziej przerażająca. Super! Ostrożnie rozstawiam świeczki i chowam dynię pod łóżkiem. Okej, czysto. Ale podoba mi się mój pomysł. Teraz pozostało tylko zrobić krwawą ścieżkę do łóżka, żeby Alex na pewno pod nie zajrzał. Jak zawsze pomoże mi w tym czerwona farba. Muszę dokładnie pomalować nią podeszwę buta. Niestety farbę ciężko potem zmyć, więc nie powtarzajcie tego w domu.
Let's go.
A teraz robimy krwawe ślady. Pozostaje tylko czekać na Alexa. Ale super, ale fajny filmik. Co? Dokąd prowadzą te ślady? Pod moje łóżko?
What the? Huh?
A, pomocy! Ta dynia chce mnie zjeść! <laughs> Co za tchórz z ciebie! Tchórz? Więc to twoja sprawka. To nie było śmieszne. Ja pierwsza kręcę kołem.
Mam szczęście, uwielbiam kiełbaski. Fajnie, że je dostałam. A dokładnie jedną ogromną kiełbasę. Pyszności. Teraz ja się dowiem, który smakołyk dostanę. Ej, ale ja chciałam coś smacznego, a nie ohydnego karalucha. Może jeszcze nie jest za późno na powtórkę. Nie pozwolę na to. Chcesz, żebym zjadła to obrzydliwe coś? One śmierdzą i pełzają. Nie, nie chcę. Bardzo się ich boję.
Okay.
Skoro nie chcesz wykonać zadania, no to czas na karne koło. Nie, już wolę zjeść karaluchy. Chociaż zupełnie nie pasują do mojej pysznej pizzy. A, zaatakowały moją rękę! Nie, nie pisałam się na to. To okropne, Julie, na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś zjadła kiełbaskę. Z przyjemnością. Chyba zrobię hot doga z pizzy. Z pysznym kiełbaskowym nadzieniem. Patrz, jak fajnie wyszło. Mmm, to najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Kiełbasa doskonale uzupełnia smak pizzy. Jest o wiele lepszy od zwykłych hot dogów. Julie, zmuszasz mnie do spróbowania twojego smakołyku. Co oczywiście chętnie zrobię. Co ty sobie myślisz? Kto ci pozwolił na dotykanie mojej kiełbasy i pizzy? Oddaj mi mojego hot doga! Nie wierzę, jak ci nie wstyd! Swoje karaluchy. Nie chcę, jest ich za dużo. One chcą zjeść moją pizzę. Wow, naprawdę jest ich cała masa. Wynoście się stąd! Przynajmniej dajcie mi zjeść kawałek pizzy. Prawie nic mi nie zostawili. No, może tyle wystarczy.
Hmm.
Właśnie zjadłaś karalucha, to straszne! Chyba coś jest w moich ustach.
Gross!
A, wynoś się! <laughs> Twoje usta to teraz królestwo dla karaluchów. Mogę tym razem kręcić pierwsza?
Please. Okay.
Ciekawe, co wylosuję w tej rundzie. O nie, tylko nie robaki. Będę się cieszyć z gumy, a nie z robaków. Hurra! To Hubba Bubba, uwielbiam ją. Super!
Okay.
Teraz moja kolej. Co? To nie fair! Dlaczego niektórzy dostają gumę, a inni kurze łapki? Są straszne i obrzydliwe. Tak, nie zazdroszczę ci. Lepiej jedz swoje przysmaki. No właśnie, na co ja czekam? Czas położyć gumę na pizzy, żeby było ładnie i smacznie.
Hmm.
Jest kolorowa i długa, więc pizza na pewno będzie apetyczna.
Tadam! I jak? Myślę, że wygląda super. No ekstra! Nie to co kurze łapki.
Oh.
Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię Mili mały żart, spodoba jej się. Co to jest? To okropne! Lepiej połóż te łapki na pizzy zamiast na mojej twarzy. Wyjdzie lepiej. Dlaczego jestem tak karana? Mogłabym cieszyć się smakiem pizzy, a muszę ją zepsuć kurzymi łapkami. I jak? Smakuje ci? Pyszna? Jeszcze sobie żartujesz? Jedz sobie swoją.
Okay.
Z przyjemnością zjem sobie pyszną pizzę. O tak, jakie to fajne. Nie sądziłam, że guma i pizza razem stworzą coś nierealnego. To jest tak dobre, że nie mogę przestać. Dawno nie jadłam lepszej pizzy. Czas na gigantycznego balona. Wow, jest naprawdę duży. A im większy balon, tym fajniejsza eksplozja. Co się dzieje? Gdzie jestem? Nic nie widzę. To moja szansa na pozbycie się wszystkich kurzych łapek. Jedzenie pizzy bez nich jest o wiele lepsze. Julie, myślisz, że nic nie widziałam? A właśnie, że widziałam. Za swoje oszustwo będziesz musiała zmierzyć się z karnym kołem. O nie, mam nadzieję, że dostanę coś, co nie jest ohydne. Hurra, deszcz! To nawet przyjemne. A jeśli to będzie deszcz z kurzych łapek? Haha! O nie, pomocy! Te paskudne łapki spadają mi na głowę. Julie, wyglądasz tak zabawnie.
Okay.
Zobaczmy, jakie smakołyki czekają na mnie tym razem. O tak, to się nazywa szczęście. Czas na żelkowe oczy. Nie tylko można je jeść, ale też się nimi bawić. Spójrz, Mila, mam oczy na palcach. Dobra, wystarczy tych żartów. Czas spróbować oczy. I jak? Dobre? Bardzo. Jestem pewna, że pizza będzie niesamowita.
Okay.
Ja też chciałam coś smacznego. Ale nie ośmiorniczkę. Są takie małe, oślizgłe i obrzydliwe. Nie wyobrażam sobie, jak ohydna będzie pizza.
Ew, gross!
Wyobraź sobie, że będzie bardzo paskudna.
Ew!
Myślę, że ci się nie spodoba. Fu! Nie zazdroszczę ci. Ja jestem pewna, że pizza z żelkami będzie pyszna. Wygląda zabawnie i fajnie. Super!
Cudownie. Nie mogę się powstrzymać. Z chęcią bym spróbowała. Ale nie spróbujesz. Sama sobie zazdroszczę, że mogę zjeść tak pyszną pizzę. Teraz oczy wychodzą mi wręcz z ust. <laughs> Julie, wygłupiasz jak zawsze. Jestem po prostu w dobrym humorze. Mila, dlaczego nie jesz? Miałam nadzieję, że zapomnisz. Naprawdę nie chcę próbować tej ośmiornicy. Mam nadzieję, że nie przyklei się do mnie od środka. Biedna Mila, nie mogę nawet na to patrzeć. Oczywiście, to przecież ośmiornica. Ma przyssawki i przykleja się do języka. Julie myśli, że to zabawne? Nie, to wcale nie jest zabawne, zaraz ci pokażę. Co to było? Jak mogłaś? Teraz rozumiem, że ośmiornice wcale nie są zabawne. Nie trzeba było tego robić. Otrzymaj się, wepchnę ci pizzę prosto do ust, całą. Wtedy na pewno nie uciekniesz przed ośmiornicami. A masz! Fuj, co za ohyda! Julie, jesteś okrutna. Jestem po prostu sprawiedliwa. Smacznego! Sprawdźmy, która zacznie. Wygrałam, to znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było. Albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi. To dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma. Czyli nie będę musiała go jeść.
Hey, you!
Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A dlaczego to na mnie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi. Dobra, najpierw muszę go obrać.
Hmm.
Mam do tego specjalne pudełko. Najpierw trzeba włożyć do niego wszystkie ząbki czosnku. Właśnie tak. I w ciągu dwóch sekund czosnek jest obrany. Gotowe! Można z niego zrobić naprawdę fajny wzór na pizzy. Na przykład serce. Świetny pomysł! A ja użyję frytek do przekazania mojej emocji. Radości. Zrobiłam uroczą buźkę. Uśmiechnięta buzia jest o wiele lepsza niż serce. Jeszcze czego? Zgapiłaś pomysł ode mnie. Nic nie jest w stanie przebić mojego czosnkowego serca.
No a teraz trzeba zjeść to serce. No właśnie, jak ja to zjem? Serce jest takie piękne. Nie ujdzie ci to na sucho. Czas na koło karne. Kurczę, co za pech.
No!
Nie dość, że będę musiała zjeść czosnkową pizzę, to jeszcze zrobię z niej smoothie w blenderze. Akurat mam tu blender pod ręką, więc masz szczęście. Nawet nie chcę myśleć, co z tego wyjdzie. Coś bardzo paskudnego. O tym przekonamy się już niebawem. No zaczynaj. Jeśli zwymiotuję, to będzie twoja wina. A taka mieszanka na pewno sprawi, że zwymiotuję. Tak, to naprawdę wygląda obrzydliwie. Teraz mam śmietnik w ustach.
P U.
Nie wytrzymam długo z tym smrodem. Fu, ale to nie znaczy, że ja muszę go wąchać. Fu, trzymaj mnie, bo upadnę. O nie, czosnek pokonał nawet milę. To okropne. Jestem tutaj, nic mi nie jest. O, frytki wylądowały nawet na mojej twarzy, fajnie. Subskrybujcie kanał Parara, żeby nie przegapić kolejnych challenge'y. Będzie pysznie, wesoło i bardzo ciekawie.